Hej, hej, dzień dobry, witam Was serdecznie na filmiku, w którym odtwarzamy makijaż Barbie. Jak wiecie, jakiś czas temu była premiera filmu, gdzie grał Ryan Gosling i Margot Robbie w rolach głównych, więc jestem mega podjarana, a jak Was ciekawi to, jak odtwarzam ten kultowy makijaż z różowymi ustami, to zapraszam do oglądania. Zaczynamy oczywiście od brwi i w moim odczuciu Barbie miała je zaznaczone i podkreślone, ale nie mocno wyrysowane. Taki też efekt staram się uzyskać poprzez kredkę w kolorze blond. Jak widzicie, lekko je zaokrąglam i nie dbam totalnie o krawędzie, które wręcz szczoteczką rozczesuję. Następnie biorę płaski pędzelek i rozprowadzam po całych powiekach kryjący, zastygujący korektor jako bazę. Pamiętam przy tym o ruchach wklepujących, bo właśnie takie najlepiej wtaczają nam mokre produkty. Jak widzicie, na koniec podjeżdżam sobie nim pod brew i resztką produktu omiatam brwi, aby jeszcze bardziej pozbyć się konturu. Przechodzimy teraz do mojej absolutnie ulubionej części, czyli do cień do powiek. Rozpoczynam, jak widzicie, od koloru bazowego, w tym przypadku jest to szalony różowy, wręcz neonowy, którym zaznaczam niemalże całą powiekę. Tworzę sobie tutaj taką chmurkową bazę, aby potem wprowadzić cut crease korektorem. Także jak widzicie, wyciągam ten cień wręcz w kierunku skroni. Nakładam suchy pigment, także używam pędzelków tylko i wyłącznie naturalnych, w tym przypadku do nakładania Morphe, a do blendowania Mani Beauty. Jak ciekawi Was, co to za piękny cień, jest to Anastazja z Norviną, ta fioletowa. Nasza Barbie nie miała aż tak mocno zaznaczonej różowej powieki, także ja na koniec pomagam sobie cieniem z tej samej paletki, akurat tutaj białym, aby troszeczkę zgasić ten kolor. Wracam do korektora, nakładam go przy linii rzęs i przez patrzenie do góry odbijam sobie na górnej powiece taki wstęp do techniki cut crease. Polega ona na odcięciu właśnie powieki ruchomej od nieruchomej, więc ten korektor bardzo nam ułatwi zadanie, gdyż dzięki niemu wiemy dokładnie, w jakim miejscu odcinać sobie korektorem cut crease. Robię to, jak widzicie, mega cienkimi warstwami, bo wolę dołożyć produktu, niż żeby potem w makijażu zrobiło się takie ciastko. Śmiało wychodzę sobie w stronę skroni, dzięki czemu powiększam i bardziej wyciągam oko, a o to właśnie chodzi mi przy makijażu Barbie. Jak widzicie, rozklepuję ten korektor w kierunku policzka, a potem doklepuję sobie to jeszcze oczywiście różową barbiową gąbeczką, aby całość łatwiej połączyła mi się z podkładem, no i wyglądała oczywiście naturalniej. Sięgam teraz po płynny cień z Eveline i powtarzam nim po miejscu, w którym mam korektor na powiece. Muszę przyznać, że na początku wygląda on mega zjawiskowo, ale następnym razem utrwaliłabym go sypkim błyskiem, bo po kilku godzinach niestety mi się zrolował i troszkę zważył na tej powiece. Czarny eyeliner to nieodłączny element tego makijażu. Rysuję więc cienką kreskę wzdłuż linii rzęs, a później nieco wyciągam ją w kierunku skroni, ale już pewnie wiecie, jak oglądaliście mój film dotyczący idealnej kreski. Jak potrzebujesz szybki, prosty tutorial, to zapraszam, link w opisie. Powtarzam tę czynność na drugiej powiece i przechodzę do dolnej powieki. Mega prosta sprawa, nakładam sobie ten sam zastygający korektor pod oczy, wklepuję go gąbeczką, a następnie nakładam nieco ciemniejszy cień na dolną powiekę, aby ją trochę podkreślić.
Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów makijażu Barbie jest jej biała linia wodna, którą tutaj zaznaczam sobie kredką z NYXa. Nie mogłabym tutaj pominąć długich rzęs. Stawiłam tym razem na magnetyczne rzęsy z Action, które jakiś czas temu testowałam na moim kanale. Tak naprawdę wystarczy, że dołączonym eyelinerem przejadę sobie po mojej cienkiej kresce i przyłożę rzęsy i gotowe. Jak macie ochotę troszkę pogłębić wasze cut crease, to taki protip ode mnie. Polecam sobie wziąć cienki, precyzyjny pędzelek i ten sam cień, którego używałyśmy na początku jako bazy. W łatwy sposób możemy za pomocą takich ruchów trochę blendujących, trochę rozcierających, tak jak tutaj, ułożyć sobie delikatnie tego cienia tylko przy tej linii cut crease i dzięki temu uzyskamy taką piękną głębię i staranniejszy makijaż. Nareszcie jesteśmy przy buzi. Ja tutaj, jak widzicie, użyłam jaśniutkiego podkładu z Lovely, aby troszkę rozjaśnić moją cerę i dopasować ją jednak do Barbie, która jest bardzo jasna. Na co dzień śmiało możecie użyć swojego koloru podkładu, jednak pamiętajcie proszę o uszach i o trudnych miejscach, które jednak mogą kolorystycznie się od nas odznaczać. Teraz korektorem rozjaśniam sobie jeszcze bardziej cerę i uzyskuję taki piękny izraelski efekt liftingu twarzy. Mimo że naszej bohaterki nikt jakoś szczególnie mocno nie wykonturował, to ja postanowiłam użyć swojego ulubionego pudru brązującego, a mianowicie Golden Rose Terracotta i leciutko się nim przybrązowić. Dokładnie to samo zrobiłam z różem. No, po prostu nie mogłam się powstrzymać. Teraz to i tak zrobiłam to lekko, a na końcu filmu go jeszcze troszkę dodałam, bo kurde, różowy tutaj mega, mega pasuje i totalnie uzupełnia ten cały look. Ciekawym i zdecydowanie wyrazistym elementem są mocno różowe usta. Ja zaczęłam je od troszeczkę ciemniejszego różu w kącikach i na konturze, następnie wypełniłam je takim docelowym różowym kolorem i na końcu uzupełniłam błyszczykiem, specjalnie dodając takiego przysłowiowego kiczu. Uważam, że całość prezentuje się naprawdę nieźle i wygląda to naprawdę, jakby były to takie plastikowe, barbiowe usta, także mi się bardzo podoba. Dajcie koniecznie znać, czy Wam ten efekt również odpowiada i czy może powtórzycie go u siebie. Tak jak Wam wcześniej mówiłam, no dołożyłam troszeczkę różu, ale sami przyznacie, czy nie wygląda to troszkę lepiej, tak bardziej barbiowo. Choćby to było odtwarzanie makijażu Hulka czy kogokolwiek innego, na pewno nie zapomniałabym o rozświetlaczu. Tutaj używam mojego ulubionego rozświetlacza z Maca. Już wielokrotnie Wam go pokazywałam i w takich sytuacjach wygląda naprawdę zarąbiście. No, po prostu ten rozświetlacz to jest cudo. Co prawda niewiele, ale troszeczkę jednak używam tutaj pudru, szczególnie pod oczami, na nosie i na czole, aby tak nam się nie wyświecało i było utrwalone przez cały dzień. Na koniec tuszuję sobie dolne rzęsy, no i makijaż w stylu Barbie gotowy.
A więc tak prezentuje się moja wersja Barbie. Oczywiście robotę robię różowy kolor, który mam na ustach, na oczach i dodałam też troszkę różu. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy podobał Wam się ten look. Jak macie ochotę go odtworzyć, to oczywiście do tego zachęcam. Piszcie mi, czy się udało. Jak Wam wyszło, może podsyłajcie mi na Insta fotki. Ja w tym kolorze czuję się cudownie. Mimo tego, że jestem już dorosła, to kocham kolor różowy i tak się czuję najlepiej na świecie. Serio, mogłabym dosłownie tak chodzić na co dzień. Także Wy też koniecznie spróbujcie odtworzyć swój makijaż Barbie, może właśnie po swojemu, tak jak ja troszkę go tutaj, jak widzicie, unowocześniłam. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie tego filmu, no i do następnej soboty. Buziaczki. Pa, pa.